Witajcie kochani, tu Meri.
Mario?
No i kolejna niespodzianka od mojej drugiej siostrzyczki, od siostry Joanny. Dostałam taki worek z literką M. No i oczywiście gwiazdeczka piękna. A w tym worku co się kryje? Zaraz zobaczymy. Czekajcie, to może wyciągnę.
Coś tam prześwituje, ale teraz się okaże.
Wyciągam. To jest prezent od mojej siostry Joanny Asi. Także kochani, zostawiajcie w komentarzach serduszka dla mojej siostrzyczki kochanej. Bardzo się ucieszy i za miłe komentarze. Aśku, bardzo Ci dziękuję. Już otwieram, patrzę. Uhuhu! Areo! Nasza ulubiona czekoladka, nie Mario?
Bardzo dobra.
Wow, subcio, subcio. Co my tu jeszcze? Coś tutaj jeszcze jest. Czekajcie.
Musisz się tam dogrzebać.
Czekajcie. Jak tutaj... Tak, o. Wow, jakiś fajny wisiorek na szyję. O, to nawet jest M K. Czyli jest M. Jest M, jest A, jak Aśka. Dobra, to muszę otworzyć. Tak to nie widzicie tego przecież, ale mega fajne, matka Siunia. Czemu tak, kochanie, tak dużo dałaś? Popatrzcie, czy to jest wszystko w jednym? To jest wszystko w jednym. To jest, to jest na szyję, no nie? Tak, na szyję. Zobaczcie.
A to jest po prostu Marzena.
Tu pisze Marzena. A ja czy... Co? Serio?
No poukładaj po kolei.
Poczekaj.
No.
Ja nie zauważyłam, czekaj. My A... Ż...
Żena.
Marzena. Marzena. Kurczę. Dobrze, że tu jesteś. I ja ci jaki łańcuszek Marzena. No to ja. Tak, to się zgadza. Ale śliczny, dziękuję ci, siostruniu, kochana moja. I ja nie mogę. No i oczywiście jest, jakby to nie miało być, nie? No zdrapki, no znamy to naszą, znam to moją siostrę. Aśka też drapie zdrapeczki, ale ona jest ekowicka, kochana. No, namawiamy ją z Lucynką też, żeby założyła kanał. A ona jakoś tak mówi, że nie, bo ona tak sobie poradzi, nie będzie wiedziała jak. Ale może w końcu ją namówimy, zobaczymy, czy się uda. I Asiunia mi wysłała zdrapeczki za trzy dychy. Matko. Mamy Crystal Cash z numerkiem dwunastym. Mega Pensję z numerkiem dwudziestym trzecim. No i też Ekstra Linię z numerkiem dwudziestym drugim, kochani.
Drugi.
Dobrze, ja tu Mariuszowi na pewno jakąś dam do wydrapania, ale ja najpierw sobie pierwsza będę drapała ekstra linię, a tobie co byś chciał z tych drapek?
Obojętnie, może być renifer.
Dobrze, to reniferek będzie twój. Także podrapię, raz, dwa. Asiunka, bardzo Ci dziękuję za taki piękny, bogaty prezencik. Także naprawdę, och, ale się cieszę, bo Ty masz też bardzo fajną kolekturę, mam nadzieję.
Trochę oczywiście zbliżymy, żeby było lepiej widać.
Mam nadzieję, bo Aśka naprawdę ładnie wydrapuje zdrapki swojej kolektury. Bardzo fajne, wysokie ma kwoty. Mam nadzieję, że mi z tej, e, oczywiście, co mi tutaj mam? E, oczywiście, że z tej paczki nie wydrapało się po tej głównej, co? Że ona tam jeszcze na mnie czeka. <laughs> No to zaraz zobaczymy. Już patrzymy. Czekajcie. Dobra, to to co? Próbujemy. Aśka, trzymaj kciuki, żeby tutaj ja coś wydrapała. Szukamy biedroneczki. Ale biedronka, patrzcie, pierwszej nie ma.
No zima jest to.
Pierwszego symbolu nie ma. Biedronka się już schowała.
Jest zima, to gdzie ty biedronek szukasz?
Odleciała do ciepłych krajów. Teraz szukamy kwiatuszka. No kwiatuszków też nie.
No na kwiatuszki też nie pora.
No tego za zimno, dobra. <laughs> To nic, jedziemy dalej. Teraz mamy słonia. O, słonie, bo też.
No w zoo są.
Mamy jednego słonika, mamy drugiego słonika. Że Aśka mi taki prezencik sprawiła, my zawsze siostry i brat za, co roku sobie dajemy na święta takie małe niespodzianki. Jak widzicie. Kolejne to już kości są. Czy mamy kości? Mamy tutaj o zielonej. Kości, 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 kości. Tylko w zielonej. Następne mamy leżaczek. Leżaczek, leżaczek.
Był.
Był leżaczek?
Był.
Był leżaczek, był. Tu, o, kosłonia. No proszę, bym pogubiła. Dobrze, tu obok siedzisz <laughs> i pilnujesz. Dobra, tu już chyba nie mamy dalej. Kolejny symbol to jaki? O, słoneczko. A słoneczko mamy. O, jakby była cytrynka, już by była.
To, to jakbyś tak trochę tutaj...
Jakby była cytrynka, to by było fajnie. Tu mamy jeszcze sło...
No to, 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 to nie przewijaj.
Ale
Bo przewijałaś dalej.
tu mamy słoneczko. I jeszcze mamy w żółtej słoneczko. O, pięknie. I co? Kolejna, kolejny symbolik to jest korona.
Korona jest w żółtym. Koronka, mamy tu jeszcze koronę. Tu mamy koronę. No i też żółtej ostatniej też mamy koronę. Następna tęcza. Tęcza, tęcza. Szukamy tęczy, ale tęczy nie ma. Następna cytrynka. Ojej, no jest wygrana. Asia. <laughs> Siostra, no jednak ta twoja kolektura jest normalnie mega, dzięki. Asiuńka moja kochana, jest linia. Miałaś dobre rączki. Nie wiem, czy ty wybierałaś, czy pani ci podała, ale to nieważne. Mama drugiej siostry też wygrane. Mamy znowu cytrynka, cytrynka, cytrynka i tu już nie. Dyszka będzie, hurra! <laughs> Ale się cieszę. Bardzo dzwonek teraz. Bardzo, bardzo, bardzo.
No jak dzwonek był.
<clears throat> Czekaj, ja szukam co? Dzwonek, dobra. Dzwonek. Ja tutaj już szczęśliwa, wiecie, że już zapomniałam co, nie?
Szukaj dalej. Szukaj do końca.
<laughs> Muszę szukać do końca. Tak jest. Mm, dzwoneczek.
Dzwonka szukasz, tak.
No i wiem, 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 co szukam teraz, już wiem. Tu mamy dzwonka. Mhm, tu nie mamy i, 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 i.
I tu jest.
Tutaj mamy dzwonek, dzwonek. No, kolejne mamy pół cytrynki. <laughs> Nie, nie, pół biedronki, co to mówisz? Pół biedronki, czyli mamy arbuzika. W pierwszej nie mamy arbuza, tu nie mamy łobuza, ale tu są aż dwa łobuzy. <laughs> Czy jeszcze jest łobuzik? Jest. Tu jeszcze.
No i starczy.
No i nie ma. Teraz wiatrak. Kolejny tu jest wiatraczek. Ale jest linia i ja, Asiu, jak ty to robisz? Ty też tak mega zdrapki naprawdę wygrywasz. Kurczę, musisz zacząć naprawdę nagrywać. Załóż sobie kanał, koniecznie. I szukamy rolki. Jedne rolki, drugie rolki, trzecie, czwarte i tyle. Kolejne to mamy łódź.
Łódeczka.
Łódź, łódź, łódź. Czy tu była w ogóle? Jest.
No są.
Są, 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 są.
Tu mamy i jeszcze w zielonej mamy też dwie. Fajnie. Kolejny tutaj jedziemy dalej. To teraz mamy, kochani, balony. Czy my tutaj znajdziemy gdzieś baloniki? Są. Są jedne, są drugie. Okej. Tak jadę z tą zdrapką. Serduszko, kochanie, dla Ciebie, Asiu.
No to jedź, jedź.
Ogromne dla Ciebie serduszka za tę niespodziankę świąteczną, za te fajne zdrapeczki, które już tutaj coś dały. Także dała. I tu mamy serduszka oczywiście. No i również dla naszych kochanych widzów serduszka. O, tu też są dwa.
Tu też są.
No, bo gdyby nie wy, to by nie było tego kanału. Nie byłoby odcinków. Kolejne mamy tu jeszcze. Tu.
No i jeszcze tu.
Jeszcze, jeszcze tu, tak. Piłeczka. Jest. Jedna się znalazła. Jest.
Dobra, i jedna, jak okularki dadzą.
Oczywiście. Nawet nie muszą, bo już tak jest linia, jestem mega zadowolona. A jakby było, to by było fajnie, no. Dobrze, teraz mamy tu gwiazdeczkę. Zielonej gwiazdeczka. Niebieskiej. No i oczywiście w żółtej. No okularki to raczej chyba nie. Kolejne co?
Co, że za dużo wydali?
Popcorn. No tak. Popcorn, popcorn szukam, ale ich nie widziałam raczej. No nie, to faktycznie nie było. Diamencik był, na pewno widziałam. Tu nie mamy. Tu nie mamy, ale mamy tu. Tu mamy diament. I tu. No, zostało jeszcze kilka. Lody. No, lody są. Jedne lody. Drugie lody.
No i chyba dość.
I więcej nie będzie. Księżyc. W ogóle będę chyba chciała, siostra, tak mówiliśmy wstępnie, zrobić w tym styczniu jakąś wymiankę zdrapkową, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie, także księżyc był jeden. Kluczyk, wiem, że są kluczyki. Tu mamy niebieskiej, o żółtej. No trochę ich tu było. I tu są nawet.
Coś się trafiło.
No, fajnie.
No i dobrze.
Teraz mamy klapeczki. Klapeczki wydaje mi się, że też były.
Generalnie są.
Tu mamy.
Klapeczki. Dobrze. Jeszcze dwa symbole, kochani. Tak już jestem na dole, to już patrzę z dołu. Pan Karab. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Chyba go nie było.
I ostatni symbolik, kochani, to jest rowerek. To też jadę od dołu. Nie ma rowerka, nie ma, ale wiem, że były.
Eee, stop, stop.
O, jest linia. Kurczę. Aśka, druga linia. <laughs> Ja nie mogę, ostatni symbol. Niemożliwe. Od jednej siostry, od drugiej linie szczęśliwe. No nie wiem, dziewczyny, jak wy to robicie. I tu mamy jeszcze rowerek i to wszystko. Mam tutaj dwie linie.
No tak to wygląda.
<laughs> No i tak, słoń, tak, cytrynka i było.
Linie są, tylko jeszcze zobaczymy na szybko, czy coś tutaj nie zostało pominięte.
Było, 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 było.
Czapeczek nie było, tego nie było, motylka nie było widać.
Sakwy nie. O, gwiazda. Nie była gwiazda. Czy nie?
Nie, nie było gwie-, nie było, dobrze.
Była. No ale tu nic nie dało.
Ale i tak nie było czapki, także.
No ale pominięte, dobrze znalazłam. Tutaj nie, z tymi sakiewkami nie było. No nie, bo zostały sobie czapki, widzisz te motylki. No dobra.
A biedronka była jeszcze.
A, tu jeszcze biedronka. Okej. Ale to motylek by musiał pomóc.
Mhm.
Dobrze, to co? Mamy co? Dyszka i dyszka. Kurczę, <laughs> dwadzieścia złotych. Ja nie mogę, co za super zdrapeczki, kochani. Patrzymy. Jest D D.
D D.
Chyba dobrze. Ja, superancko. No teraz dałam jeszcze.
No to widać. Elegancko się tutaj trafiło.
Jest, dwadzieścia złotych Aśka już mam. Dziękuję Ci, kochana moja siostrzyczka.
No dobrze, ja się wobec tego wezmę za...
No tutaj Aśka, nie obraź się, dała Mariuszowi jedną, żeby nie, nie było mu smutno. Niech podrapie też jedną.
No dobra, i zdrapeczkę z numerem dwunastym. A szukać będziemy trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, osiemnastki i dwadzieścia dwa. A co nam tu dali? siedemnaście oboczek, dziewiąteczka, czwóreczka, piąteczka, czternastka, no to niestety na razie nic nie mamy. trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści siedem również nie. dwadzieścia cztery brak. trzydzieści osiem to oboczek. Trójeczka nie ma.
Co dalej nam tutaj dadzą? Trzynastkę, no nie. Się trzeba przebić przez tą trudną warstwę.
Ale zdrapeczka jest piękna.
Momentami. Piękna, ale taka dosyć twarda.
No twarda, ale najładniejsza ze wszystkich.
dwadzieścia dziewięć, siódemeczka, trzydzieści pięć i dwadzieścia osiem, znowu oboczek. No dobra, ostatni rządek. Mamy czterdziestkę, niepasującą też oboczek zresztą. piętnaście. Co my tu jeszcze nadrapiemy? jedenaście. dwadzieścia jeden oboczek. I ostatnie jest jedynka, czyli pusto.
To nic nie szkodzi.
Ale to nic.
Aśka, to już tak, mam dwadzieścia złotych od Ciebie wydrapane. Teraz została jeszcze mega pensja od Asi. Numerek dwudziesty trzeci. Chyba tutaj dobrze pokazujemy to wszystko. O, dobra, tak, nie, to możemy spokojnie.
No, leciutko mogę... O, dobra, będzie widać.
Nie wiem, co my tutaj... Ok, i szukamy liczb oczywiście. Albo dwa razy napisane. Na ten napis to nie liczę, lepiej, żeby w ogóle nie było. Żeby lepiej tu literki wpadały, liczby raczej. I szukamy co? dwadzieścia cztery, dziewiątki, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem i osiemnastki. I mamy tak piętnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści, czterdzieści siedem, no czterdzieści to nie mamy, to lepiej nie dajcie. Nie wrzucajcie takich. cztery, <laughs>
Nie występuje.
siedem, trzydzieści siedem, no czterdzieści osiem, no po co?
Czyli...
Nie mówię, że czwórki nie, tu w przód.
No i oboczek.
siedemnaście, <laughs> dwójeczka, jeszcze dwa rządki, jedyneczka, dwadzieścia sześć, znowu czterdziestka, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, jest wygrana. I ja,
Trafione.
Aśka, ja, jest dwadzieścia cztery, znowu dycha wpadnie. Mega pensja, no to mówiłam, żeby po co to to. Znowu, a nie, myślałam, że ten dwadzieścia cztery, jest!
Drugie.
Nie wierzę na... Co?
No tak, dwa razy cztery, tak.
A tak może być? A nie, bo to włożyłam.
Może.
Ja... Dwa, na dwie dychy będzie szesnaście, ale zdrapka Aśka. Nie wiem, no musimy samą wymiankę zrobić. pięć, czterdzieści cztery, już się nie gniewam na te czterdziestki. I ostatnia jest dwadzieścia trzy. I patrzymy, patrzymy po dwadzieścia cztery. Co mamy tutaj? Dyszka i dwadzieścia cztery. Dyszka, <laughs> kurde, dwie dychy. I ja, Asiu, kochanie, ty moje, moja siostrzyczko wspaniała. Zobacz, jakie ty mi wysłałeś zdrapeczki. To właśnie nie wiem, gdzie tutaj szukać, ale chyba może tutaj.
Tak. G G.
O, jest G, G, G. Wysłałaś mi zdrapeczki za trzydzieści złotych. Mm, Crystal Cash okazała się pusta, ale zobacz, w Ekstralinie wygrałam od Ciebie dwadzieścia złotych. Megalinie również dwadzieścia złotych. Mam czterdzieści złotych od Ciebie na pomnożenie. Dziękuję Ci, kochanie, bardzo. Serduszka jeszcze raz dla Ciebie wielkie, kochani. W komentarzach proszę o serca dla Aśki, mojej siostrzyczki, również za piękną, dobrą czekoladkę. No i łańcuszek o imieniu Marzena. No szok, że ty się kapnąłeś, bo ja nie. No do tego oczywiście był jeszcze worek ozdobny, też z imieniem moim, pierwsza literka M i gwiazdeczka świecąca, piękna. Także kochana moja siostra, jeszcze raz Ci wielkie dziękuję. Mam nadzieję, że e, niedługo się zobaczymy. I jakąś wymiankę pewnie zrobimy, ale to już potem uzgodnimy później, wiadomo, po nowym roku. Jeszcze raz wielkie dzięki. Kochani, my również Was pozdrawiamy. Buziaczki wysyłamy. Do zobaczenia na kolejnych odcineczkach.
Do zobaczenia wkrótce.
Pa, pa!
Pa.